Cześć, witam w kolejnym odcinku, pierwszym odci- raczej pierwszym odcinku Zombie Naziści.
Jeszcze dać.
Dzisiaj pokażę, jak będziemy srać w gacie po tym, yy, hmm, no po tej misji, no, trzeciej Rzeszy, tak.
Ja.
Odcinek się będzie pewnie nazywał, yy, nie wiem, Zaraza trzeciej Rzeszy, tak, tak go pewnie nazwiemy. A ze mną dzisiaj jest Pindrok, przywitaj się, Remik.
Siemanko.
Głośniej, bo cię nie słyszą.
Siemanko.
Ty jesteś mądry. Dobra, i będziemy po prostu nagrywać, yy, jak się nawalamy z zombiakami w ogóle, bla bla bla, jak się ta, yy, jak się ta seria przyjmie, to będę więcej tego nagrywał po prostu. Ten odcinek jak się przyjmie raczej. To będę, będą serie z tego.
Dobra,
Ale to też, ja nie lubię takich typów odcinków, ale... No nie wiem, na Wielkanoc po prostu. Taki prezent po Wielkanocy.
no weź i trzeba wybrać broń.
No i co? Wiem. To jest granat taki. To jest... Dobra, weźmiemy to.
No, cztery metrów.
X D, ale wtedy to tak ładnie granat, no bo wyrzuciłem, ja z tego taki fajny moment zrobię.
<laughs> Takie rzuca ci w łeb.
Tylko szkoda, że nam się wtedy dźwięk nie nagrał, dlatego teraz nagrywamy drugi odcinek, bo nam się wtedy dźwięk nie nagrał. Kurwa. Ja nie cierpię tego. O, dobra.
A ten, a ten, ten zombie mi przypomina.
Remik, oszczędzaj amunicję i strzelaj po prostu w łeb tym zombiakom. A nie jak wtedy, że napierdzielałeś byle gdzie.
A ten, a ten zombie mi przypomina Damianka.
Dobrze, że szybko przegraliśmy w tamtej misji i sprawdzałem.
Nie szybko.
W tamtym odcinku. Jak szybko, nie? No dziewięć minut trwało. Dobra, nawalamy się, pa.
Ale od razu kupię.
Pa! Jakie znaki.
Miasto opustoszałe. Dobrze, niech tak pozostanie.
Od razu sobie kupuję.
I gotujemy na gazie.
Nic do odzyskania.
Oj, mam pompę.
E!
Góry sobie muszę.
Co my tu mamy? Bla, bla, bla. Pistolet automatyczny.
Masz plecy.
Ja jestem w razie czego do góry. Pindrok jest na dole. W łeb, Remik, cel. W łeb, w łeb, w łeb, bo to...
Dobra, kup to bramę.
Wymaga zasilania.
Kup bramę.
Lód, rwa, coś tam. A ile kosztuje brama?
Yy, siedemset pięćdziesiąt.
To jeszcze sobie trochę postoimy, ja sobie kupię pistolet.
To ja sobie też. Ej, to mam najpierw sobie tutaj musimy do, do...
To kupię sobie to, bo ty masz za mało tego, chodź.
No ja mam kupione.
To samo masz?
No, ja mam, ja mam kupione.
Dobra, to się będzie napieprzać, czekaj.
Jest.
Ile...
Tego nawalaj. Żeby nie mar nam marnować w ogóle amunicji. No to jest.
Eee!
Ale ja zombie no, nie dostał.
Kurde, ani razu nie trafiłem. Weź łopatą. Ja mam łopatę!
Brawo, każdy ma łopatę.
Nie, ja wtedy miałem nóż, pamiętam. Normalny nóż miałem. Jak nagrywaliśmy wtedy. Dobra, to starczy mi. Wchodzimy. To wymaga chyba pewnie zasilania. Nie, tysiąc voltów. Brzeg rzeki.
Ile? Tysiąc voltów?
tysiąc, no. To daj mi te...
To...
Ja ci dam tego? Nie mogę dać?
Nie, bo masz za mało.
Mam sto sześćdziesiąt.
Musisz mieć trochę dużo, musisz mieć trochę dużo.
Trochę dużo.
No nie dałem mi zaraz, no już mnie stać. Już mnie stać.
Pamiętam, że tu były gdzieś jakieś... Co?
Te wrota są do czegoś podłączone. Założę się, że potrzeba zasilania, by je otworzyć.
No tak, no.
Otworzyłem tą bramę.
Nie wiem, ile razy to muszę te zombie w łeb dostać. Kurw. Ryj.
Odpieprz się!
Dali! Pomóż.
O, ty leżysz!
No co?
No a co? Normalka, nie?
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie. Te wrota są do czegoś podłączone. Założę się, że potrzeba zasilania, by je otworzyć.
No wymaga.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Ej, to jest kolejny zawór. Tam jeszcze był jeden zawór. Musimy iść po te zawory.
No. Ile on musi mieć?
Pamiętam, że tam jeszcze był jeden zawór.
A, do czego to służy?
Przecież on mi na łeb skoczy teraz.
Dobra, w łeb, w łeb.
Co do... Trzęsienie ziemi!
Tak.
Trzęsienie ziemi?
No. Dostaliśmy...
Dobra, chodź za mną, chodź za mną, bo to było kolejne zasilanie.
A tu wrot otworzony. Teraz idź po tamten. On mi na... Prawie on mi na łeb, nie skoczył.
Normalne to jest.
Normalka. No.
Nie na daleko, to nie jest na daleko broń.
Zdaje się, że gaz jest już pompowany, ale potrzeba nam więcej.
Pancerz? Masz już Gain Shielda.
Tylko kupił pan się. No który pan?
Chodźmy po, ko po kolejne tego.
Brak zasilania. Ale może w pobliżu jest generator. Generator! Muszę się do niego dostać.
Co, jaki unik zrobił te zombie? Ej, ja go chciałem z łopaty.
Wszyscy zombie.
Generator! Trzeba przejść tunelem!
Przytrzymasz? Ja pierdzielę, oni nie umierają te zombie na hita.
Weź bombę, no. Wypuść bombę.
Atomówka. Poszło. Co to jest?
Moja bomba.
Skąd ty masz bomby?
No bo jest, no rzucasz przy mnie bombami.
Potrzebuję lepszej broni.
A teraz musimy kupić gener ten, wejście. Chodź się.
To brzmi jak bzyczenie. Tylko że jest za zimno na motory.
No ile tych zombie?
Ja to zabiję na hita. A ty jesteś typ! Martwy.
Odpieprz się!
Ja zużyłem jakiś super mocy, mocy, nie? Super się.
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Chodź.
Kur... Pyndrok! Poszukujemy takich, wiesz... Tych y, szukam.
A to to jest jakieś ten przejście. Przejście tu jakieś było.
O, to jest ten samą broń, co ja mam to w tym.
Ładnie.
Zamknięte. Jak to cholerstwo otworzyć?
Wymaga zasilania.
Właśnie szukam tych generatorów.
Te gule robią się coraz silniejsze, coraz szybsze. Obawiam się, że same naboje dłużej ich nie powstrzymają.
Ej, mam kolejny gaz, a nie, to już jest użyty. Mam takiego Thompsona. Wiesz co, trzeba było w to w cztery grać. Pójdę potem do Maxa i się spytam, czy mi pożyczy pada.
Odpieprz się!
Mógłbyś mi pomóc?
Ja leżę, nie? No bo zaraz zginę. Trzy, dwa, zero.
Ale to potem się odrodzisz, nie?
No, tylko musisz, musisz mieć silny ten poziom.
Nie, muszę zabić wszystkie zombiaki.
Level. Ja musisz mieć silny level.
No powinien się odrodzić.
No jestem na samym końcu.
W początku.
A patrz, ile ja mam hajsu. A ile ty masz, lepiej? A ja chcę się...
Tylko najgorsze jest to, że...
Ja pierdzielę.
Kur!
Ja się wystraszyłem. A jakaś skrzynka tam jest.
Pomóż mi, bo jak tysiąc zombie mnie goni.
Chłopie, atomówka jest tutaj. Leżą chyba wszystkie. Jeszcze jedno. Musimy iść po tym kablu, chodź. X D zauważyłem. A to jest kolejny, pa. Musisz mnie osłaniać. Używam tego, e, ostatniego gazu. No i się powinno już...
I kable nas gdzieś ten...
No już to wszystko jest, no. Co ja muszę zrobić? No wszystko jest generator. Chyba już musimy iść tam. Pamiętasz gdzie, nie? Ej, możemy sobie dać radę nawet. Chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej, chodź dalej.
Ja dużo hajsu.
Do tamte, do tego generatora chodź. No ja mam siedem tysięcy.
A ja mam czternaście tysięcy.
To było chyba na dole, nie?
Chodź za mną.
Czy tu było? Tu było tu. Tak, to jest tu.
I chodź tutaj, do góry coś tutaj.
Chodź do mnie.
I tutaj coś znalazłem.
Mam już wszystko. Chodź do mnie, chodź do mnie! Nieaktywny. No to powinno być tutaj. Dobra, jednak gówno. Musimy szukać dalej. Szok powybuchowy? Może tu coś będzie.
A tutaj coś za...
Pancerz.
Odpieprz się!
Gdzie ty jesteś? Gdzie to masz?
Ten. No tutaj jestem.
A tu. Większe co?
O, jak to wspaniale boli! Jasna cholera, kto zamawiał trzęsienia ziemi?
Ja nie.
Ej, ale tutaj coś jeszcze pewnie jest, bo...
No tutaj nie, nie da się otworzyć tego.
Wymaga zasilania. No już wszystko te zawory pootwierali. Tu coś musi być jak nic.
Trzeba sprawdzić na YouTubie, może sprawdzimy.
Tam na YouTubie. Nie, na YouTubie po co mamy sprawdzać? Czy tu coś jest? No ale... Tu jest nieaktywne. O co chodzi?
Kurde, wylądowało. No? To jest nie okej,
Nie, Remika nadal. Remik ma jeszcze godzinę z tego co pamiętam mówił.
Tyle mi się nie dzieje do
Ale z tego by... Dobra, musimy chyba szukać tego gdzie indziej.
Sorki, ale zginąłem.
Czy ty leżysz?
No bo...
Cholerka.
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Ej, tu coś jest. Nieaktyw. No i gdzie to kurde prowadzi? Czekaj. To idzie tutaj. I ten jeden długi kabel idzie tędy. Tędy, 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 tędy. No dotąd.
Ach, skup się na misji, żołnierzu! Nie jesteśmy tu po to, by się popisywać.
Wiecie co, są w życiu ważniejsze rzeczy niż zabijanie szeregów zgniłych nazistów.
Co on miał za bombę?
Kurwa! Yy, kurde. Ja pierdzielę.
Odpieprz się!
Ej, ja jeszcze nie mam do niczego amunicji. Do tego. Jędrok, ratuj się. To zaznaczono to nam. A, że mamy to załadować.
Ja leżę, jak drugi.
Kurde, ty leżysz!
No, to że...
Nie, tam dostał granata, ale... Żyję jeszcze skubaniec.
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Dobra, ale co mamy tu kurde zrobić?
No nie wiem.
Hmm. Ten kabel idzie tutaj, ale... Tu jest...
Chodź za mną. Bo tutaj jest jakieś wejście, patrz. Patrz.
Tutaj jest jakieś wejście. No tutaj
Jezu, serio? Na pewno musimy to uruchomić. Ja to pierwszy raz widzę, Remik. Wtedy to będzie energia, to... Ile to kosztuje? Wymaga zasilania. Plecy! Ile tego, tego gówna tu, tu biegnie? A to łódka? Ja to rzucę tam, ale... To idzie tędy, ten kabel idzie tu. Ale to trzeba jakoś uruchomić jak nic.
ja bym to sprawdził na YouTube, ale...
Spoko, ale... Tu jest zejście tutaj, bla bla bla. Ej, no ale kurde... Nie, tu chyba nie mieć nic do roboty. Trzeba to cholerne zasilanie włączyć, to jest najważniejsze. Kurde, kolejne gówno jakieś. Plecy masz!
Otwierz się!
Dobra, teraz musisz mnie osłaniać jak nic.
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Wybacz mi, Remik. Osłaniaj mnie.
Nie mam amunicji.
Zginiemy razem! A jednak nie zginiemy.
Nic ci się nie stało, zaraz ci przejdzie.
Wszystko w porządku, mogę walczyć.
Ja mam jeszcze do tego amunicję. Te zombie mają coraz więcej życia. Ja... To jest jakiś boss. Dobra, leży.
Ja on miał, on miał jakąś pałkę, pa.
Eee, po... Widziałem. Kurde. Coś mi tu nie pasuje. Wymaga zasilania. No kurde.
Dobra, najwyżej zginiemy, czekaj, bo coś mi tu seria, coś się powinno dać się tu robić.
Może chodź do tego domku tam, co był.
A, a chodźmy do tego domku, może on coś ten... Gdzie się do tego domku szło? Chodzi, chodziło.
No tutaj. Do domu. Tutaj.
A tu.
Wygląda na to, że znaleźliśmy warsztat Mikołaja.
Ej, Geppetto, za tobą! To mój granat, nic się nie stanie pewnie. Tu na dole mamy jeszcze paru.
Ile tych zombie?
Odpieprz się!
Kurw. Remik, nie pomogę ci tak szybko.
No ile oni mają H P?
Kurde, nie przejdę, bo tym grubas mi zasłania. Ja... Dobra, no nic, no to...
osiemnaście minut dziewięćdziesiąt sekund. osiemnaście.
No ale no co mieliśmy tu robić? Tu nie ma nic do zrobienia.
No tak.
dwadzieścia sześć tysięcy punktów.
Może spra- A może sprawdzimy na YouTubie.
Eee, w głowę sto dwadzieścia sześć, reanimację sześć razy. Kurde, będziemy musieli, wiesz co, w trzy pady grać.
Ale może na YouTubie sprawdzimy.
A to potem sprawdzę, zobaczę, może kiedyś...
To ja to sprawdzę.
Kie- no dobra, potem to nagramy jeszcze jeden odcinek. Pożegnaj się.
Bye pa.
Bye bye.
Bye pa.
Bye bye.
Bye pa.